Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Znajdujemy się w klubie R K B Boxing Radom, a z nami zwycięzca Pucharu Świata w Warszawie turnieju Feliksa Stamma, Cezary Znamiec, którego dobrze znacie. Czarek, na początku wielkie gratulacje, naprawdę ogromny sukces, zwycięstwo na tak znaczącej imprezie na świecie z tak kurczę klasowymi pięściarzami, no to po prostu pokazałeś, że jesteś już top of the top. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Na początku się przywitam. Dzień dobry, cześć. No tak, wynik, wynik zrobiliśmy, no, wykonaliśmy robotę od A do Z, no, wygraliśmy po trzy walki, tutaj też z moim kolegą klubowym, bo jako no, jedyni gdzieś tam z jednej salki zdobyliśmy złote medale, więc no, cieszy to podwójnie, można powiedzieć. No i co można więcej powiedzieć o sukcesie? No cieszy, cieszy, już tu wiadomo, troszeczkę czasu upłynęło od, od, od finału już tego Pucharu Świata, ale no można powiedzieć, że emocje dalej trzymają, bo to jednak no, wielkie wydarzenie, wielki krok w mojej karierze, bo jednak no, dużo jakby pomoże nam w tym, że ro-, nasza kariera się troszeczkę rozwinie i nasza, no, nasza osoba jakby jest coraz bardziej już widziana na świecie i już coraz bardziej jest, podchodzą do nas z respektem, więc
Czarek, która walka była dla Ciebie najtrudniejsza podczas tego turnieju?
mm, tak bym się musiał zastanowić, to i chyba wiem, że pierwsza była tak strategicznie ciężka, bo mocny chłopak, mm, to był rewanż, y, z Litwinem, bo na Mistrzostwach Europy niestety trzy dwa musiałem uznać przewagę rywala, ale walka, walka taktycznie taka ciężka, bo jednak chłopak poukładany, mocno przygotowany fizycznie, trzeba było troszeczkę bardziej pomyśleć. Lecz druga walka też, też mocna z, Uzbekist-, z, z chłopakiem z Uzbekistanu, jednak trzeba było zejść na kolanach z ringu i naprawdę było ciężko i trzeba było oddać całą kondycję, całe paliwo spalić z baka, bo no, trzeba było wyszarpać i no też jakby chyba to nie jest do ukrycia, że jednak musiałem się przemóc z kontuzją prawego nadgarstka i też tylko jedna ręka działała, był w stu procentach, więc no musiałem jedną działać jak za dwie, więc wyszarpać to i zejść na kolanach, no ale no jak widać po efekcie się udało, więc, więc dobrze, ale no chyba, chyba pierwsza by była taka naj, naj, najtrudniejsza, więc...
Finał ogólnie, mentalnie, kiedy wchodziłeś do ringu, jak wtedy się czułeś, że no, taka ważna walka, taka ważna impreza jeszcze u siebie w kraju?
Uff, jakieś, wiadomo, presja, no to, za-, to jest normalna sprawa, zawsze jest presja, zawsze jest jednak strach, uczucie takiego, kurczę, takiej niepewności, ale wtedy czułem się, wręcz tego dnia się czułem bardzo dobrze, wyśmienicie wręcz, że czułem, że jestem, jestem już najedzony, <laughs> już jest ostatni dzień, już idziemy, robimy robotę na całego i no ja mam jednak takie nastawienie do walki, taki charakter, że no wchodzę do ringu, wiem po co tam wchodzę, zostawiam tam sto jeden procent, ile mam w sobie i już wynik to jest drugorzędna sprawa, bo wiem, że jak oddam wszystko, to nikt do mnie pretensji nie będzie miał, no i chyba nikt nie może mieć, bo jednak no udało się wyszarpać, jak w, w ka-, jak w każdej walce na tym turnieju, że wyszarpaliśmy zwycięstwo ze wszystkich sił.
Czarek, jakie to jest uczucie, kiedy hymn Polski przygrywa ci, stoisz na pierwszym stopniu podium?
Tak, to chyba no, to bardzo zapadło jednak w pamięci, że jednak ten widok, jak każdy wstaje, każdy wyprostowany, śpiewa hymn, hymn polski, więc no wielki zaszczyt, wielki naprawdę, no, ogromny zaszczyt, no nawet nie wiem jak to określić słowami, ale no uczucie, które przychodziło wtedy we mnie, no to naprawdę no chyba człowiek tego nigdy nie zapomni i dlatego jakby to też napędza do dalszej pracy, że jednak zasuwać, bo to smakuje, to naprawdę bardzo dobrze smakuje, jak no kurczę, trener stoi obok, hymn jest śpiewany, ja ze złotym medalem, no wszystko wyszło tak jak powinno, plan wykonany, piękne uczucie.
Czarek, y kiedy masz większy stres? Kiedy ty wchodzisz do ringu, czy twój kolega Paweł Brach? No bo wiem, że się przyjaźnicie i on też y, zawsze na tych turniejach, co ty walczysz, bierze również udział.
Nie, to, to w ogóle bez porównania. Wiadomo, że jak Paweł walczy, to człowiek, człowiekowi serce sto razy mocniej bije niż na swojej walce, ale to chyba normalne, bo jednak do ringu jak się wchodzi, to skupienie, już nie myślimy o niczym innym, jest tylko przeciwnik, sędzia, boks i nic więcej, a jednak jak tu kolega, z którym, no, można powiedzieć, wychowuję się, jestem codziennie na sali, wręcz i, i jemy, śpimy, trenujemy, wszystko razem, to no jednak człowieka to aż no nie, nie mam słowa jak to opisać, co buzuje we mnie, jak no jednak wychodzi Paweł do ringu z mistrzem jakimś świata czy Europy i to człowiek aż naprawdę pod tym ringiem chodzi cały tak jakby miał zaraz, zaraz wyjść sam do ringu, więc no przeżywa człowiek i stresuje się dwa razy bardziej, o tak to określę.
Wiemy, że też walczysz w polskiej lidze boksu, która wróciła od tego sezonu, od tego roku. Jesteś niepokonanym tam zawodnikiem. Jak ci się podoba taki format, że te rozgrywki ligowe do Polski wróciły?
No Ja mogę się wypowiedzieć jednoznacznie na temat ligi. No, najpiękniejsza sprawa, jaka mogła powstać w polskim boksie, bo to jest nasz ogromny, wielki rozwój, bo jednak sprawdzanie się nie tylko na Mistrzostwach Polski, tylko na właśnie lidze, zawodnicy z Polski, także z zagranicy, łapanie doświadczenie też na, z międzynarodowymi zawodnikami. No, to jest coś pięknego, możemy boksować regularnie, mamy z tego pieniądze, mamy z tego promocję, więc no, lepszego kierunku w stronę polskiego boksu olimpijskiego nie można było zrobić, bo to naprawdę napędza. To, to liga, no liga napędza na pewno cały, ca-, całą arenę polską w boksie, bo no jednak regularne starty, boksowanie, no można teraz powiedzieć, że prawie, że co tydzień, więc no to jest idealny, idealny rozwój dla, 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 dla chłopaków tutaj z Polski, no bo to no nic, nic innego niż częste boksowanie nie, nie doprowadzi do, do jakiegoś większego sukcesu. Trzeba boksować tak często i gęsto, jak się tylko da. No, mi się udało zaboksować już cztery walki w lidze, cztery wygrane, więc no, cieszy, cieszy to, że jednak też dla mojego klubu Rasz Kielce, z którego pozdrawiam serdecznie całą ekipę z tego miejsca, zdobyliśmy cztery punkty, więc, no więc, więc fajnie. No, gdzieś tam się też udało wyrwać w meczu z Legią ten jeden punkcik, bo no szkoda by było wracać bez tarczy z boju, bo jednak no tam nie wiem, chyba ja i chyba tylko Michał wygraliśmy, Michał Pierzchała w meczu, więc no fajnie, cieszy, że troszeczkę gdzieś tam wyrwaliśmy trochę z tej Legii, no ale no co, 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 co można jeszcze więcej powiedzieć, no. Nie mam dzisiaj słów, no, no nie mogę się w ogóle skupić na tym wywiadzie, nie mam w ogóle głowy.
Teraz spoko, na spokojnie. Już jeszcze dwa pytanka zrobiłem takie, wiesz. Czarek, e, jaki jest teraz cel twój numer jeden? Czy to te Los Angeles, żebyś przełamał klątwę, jaką przełamała Julia Szeremeta, no ale teraz chodzi o ten męski boks. Czy ty będziesz tym pięściarzem, który przywiezie dla Polski medal od czasów Bartnika?
No tak, na pewno jakby to jest nasz, nasze cele, nasze marzenie, pojechanie do Los Angeles. Lecz nie przewiduję przyszłości i staram się ze wszystkich sił, żeby tam dojść, tam dolecieć do Los Angeles. No, staram się, staram się ze wszystkich sił, ale wiadomo, jaki bywa sport, jedzie tylko jeden, dlatego no, rywalizacja jest duża w Polsce, bo jednak każdy gdzieś teraz przez pryzmat tego, że gdzieś tam zdobyłem jakieś wyniki na międzynarodowych ringach, to każdy mnie chce ściągnąć z tego, można powiedzieć, małego tronu, że jednak nie ja jestem najlepszy, tylko ktoś inny, dlatego no też jest zacięcie takie W szczególności też u mnie w mojej wadze, w wadze siedemdziesiąt kilo, bo jest dużo dobrych chłopaków, którzy no, czekają na to, żeby ze mną zawalczyć, ze mną wygrać, no ale łatwo, <laughs> tak jak nasz Mariusz Pudzianowski powiem, tanio skóry nie sprzedam, będę walczył ze wszystkich sił, żeby to jednak moja osoba poleciała do Los Angeles.
O boksie amatorskim już dużo porozmawialiśmy, ale przejdę jeszcze do takiej jednej kwestii boksu zawodowego. Ostatni sukces Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Spodziewałeś się, że w takim wieku można wygrać i to jeszcze w takim stylu walkę o Mistrzostwo Świata?
Jakby ja jestem wielkim fanem Krzysztofa Włodarczyka, że jednak wszystko jest możliwe i to jest facet, który ma kamienie w rękach i no, udowodnił to po raz kolejny, że jednak no, ta inteligencja, to doświadczenie ringowe, no to już to jest, to jest stary list. To ja już w pewnym momencie widziałem, mówię, jak wstał po pierwszym liczeniu, to i tak mówię, o, rozwścieczył, rozwścieczył Balski naszego Diablo.
Przypomniała się Rosja wtedy. <laughs>
Tak, już mówię, oho, już mówię, coś może być ciekawego. No i piękna akcja, wyszedł ładnie z klinczu sierpem, krótkim, takiego jakiego on lubi często bić. No i nie trzeba dokańczać już, myślę, że każdy widział, jak się zakończyło, Balski padł. No i fajnie, no i piękne, piękne też można powiedzieć, no piękna końcówka kariery, bo wiadomo, że no, człowiek się nie staje coraz młodszym, tylko coraz starszym. No i fajnie takie, na, można powiedzieć, na końcówkę, na, na pożegnanie jeszcze dopiął kropeczkę nad i. Co można, no pogratulować tylko, bo bycie mistrzem świata jeszcze w boksie zawodowym, jeszcze takiej federacji jak W B C, no to pff, piękna sprawa.
Kevin Lerena jest w zasięgu, bo wiemy, że on posiada ten pełnoprawny tytuł.
Ja nie chcę, nie chcę jakby wypowiadać się, nie jestem też specjalistą od tego, kto jak wygra. Będzie walka, obejrzymy, wtedy możemy usiąść, porozmawiać o, o przebiegu całej walki. Jakby ja nie jestem od przewidywania przyszłości. Jakby na pewno czeka nas ciężki, ciężki bój, zacięty bój. No i tylko oglądać.
Czarek, co byś chciał przekazać na koniec naszej sympatycznej rozmowy tutaj widzom kanału Za Ciosem?
<laughs> Nie poddajcie się. <laughs> Nie no co, wszystkiego dobrego i pozdrawiam.
Dziękuję za rozmowę, Czarek.
Dziękuję bardzo.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.